W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Wyobraź sobie, że osoba, którą bardzo, bardzo kochasz, nagle niespodziewanie umiera. Jesteś pogrążony w smutku, w rozpaczy, w wielkim żalu, ponieważ wraz ze śmiercią tej osoby umiera twoje serce, umierają twoje plany, marzenia, twoje oczekiwania. I nagle przychodzi ktoś do ciebie i mówi: słuchaj, ta osoba żyje, ja ją widziałem. Co musisz nagle czuć? Pewnie wstajesz, wybiegasz, bo chcesz jak najszybciej spotkać się z tą osobą, którą tak bardzo kochasz. I my, chrześcijanie, celebrujemy dzisiaj prawdę, że Chrystus zmartwychwstał. On żyje. Chcemy tą wiadomością dzielić się z wszystkimi. Chcemy, żeby ta wiadomość ogarnęła całe nasze życie, ponieważ ona zmienia wszystko. Jeśli Chrystus żyje, to znaczy, że moje życie ma sens. Jeśli Chrystus żyje, to znaczy, że moje cierpienie ma w nim sens. To znaczy, że grzech, porażki, które przeżywam, nie są silniejsze od Jego miłości. To znaczy, że również życie ma sens tu na ziemi, ale również On poszedł otworzyć bramy do wieczności. Poszedł przygotować dla mnie miejsce. Jest to niesamowita prawda. Zwróćcie uwagę, że za mną w tle jest wyjątkowy krucyfiks, ikona świętego Franciszka San Damiano, krzyż franciszkański. Wyjątkowość tej ikony polega na tym, że Franciszek w 1206 roku, kiedy poszukiwał woli Bożej, pytał się, co ma robić w życiu, usłyszał głos: Franciszku, idź i odbuduj mój kościół. I rzeczywiście od tamtego czasu rozpoczęła się ta reforma duchowa serca Kościoła, która trwa do dzisiaj. Ale wyjątkowość tego krzyża wiąże się również z tym, że Chrystus jest zmartwychwstały, żyjący. Patrząc na główną postać Chrystusa, zauważcie, że nie jest to postać cierpiąca, jak to zazwyczaj bywa przedstawiany Chrystus na krzyżu. Ten Chrystus jest już chwalebny, królujący, dlatego jego twarz jest spokojna, a oczy otwarte.
Jezus wychodzi z grobu, co symbolizuje kolor czarny i czerwony w jego tle, a złoty oznacza jego królowanie. Po Chrystusie inne postacie nazwane są głównymi świadkami. Znajdują się pod ramionami Jezusa. Po lewej jest to Matka Boska oraz umiłowany uczeń Jego Jan Apostoł, a po prawej Maria Magdalena, Maria Matka Jakuba oraz Setnik. Chciejmy być świadkami tej Bożej miłości. Chciejmy pozwolić Chrystusowi przez te ramiona przygarnąć się do swojego serca, abyśmy mogli również my mieć siłę i nadzieję do tego, by nie tylko obwieszczać tą prawdę, ale przede wszystkim nią żyć, że Chrystus jest pośród nas. Życzę Wam pięknego dnia i błogosławionego tygodnia. Pokój i dobro.